Czuwaj! Witam już w drugim odcinku pod rząd, w którym będę Wam recenzował wyrzutnie. Mm, znajdujemy się w tym samym miejscu, jesteśmy oczywiście w bazie. Dzisiejszy odcinek będzie, będzie przeznaczony nie dla Nerf, nie dla X-Shota nawet, a dla firmy, która jest prawdopodobnie stworzona dla Pepco. Tak, będziemy testowali wyrzutnie z Pepco. Będą to po raz kolejny, tak jak było tydzień temu, yy, tydzień temu na odcinku, teoretycznie trzy, a w praktyce tylko dwie wyrzutnie. Pierwsza to takie oto pistolety bez nazwy, a drugi pistolet to taki oto Jolt, po raz kolejny Jolcik. Może na początku zaczniemy sobie od mm, właśnie tego oto Jolta. Jest to, jak możecie zobaczyć kolorystycznie, trochę szarego, trochę zielonego i niebieskiego. Extreme Action. Wy tego może za bardzo nie widzicie, ale tak właśnie nazywa się firma z Pepco. Tak dla rozjaśnienia powiem. Super Dart Gun. Tutaj napisane Super Dart Gun. Na samym pudełku też nie ma jakoś super dużo pokazane, taka instrukcja obsługi, ale chyba nie muszę wam pokazywać, bo uwierzcie mi, same wyrzutnie też nie są jakieś super innowacyjne, więc chyba nie będzie nawet potrzeby wam pokazywania tego. Na pierwszy ogień właśnie poleci ten oto Jolcik, stricte Jolcik. Jest to, jak możecie zobaczyć, również wręcz kieszonkowa wyrzutnia, chociaż tak na styk, bo mi się przykładowo do kieszeni mieści tak dosyć średnio, a mam nie jakąś super małą kieszeń. W samym zestawie z właśnie tym oto Jolcikiem dostajemy trzy strzałki i być może właśnie mam też oryginalne właściwie podróby, bo i to chyba są właśnie oryginalne, bo mają bardzo taką krótką główkę, niektóre podróbki mają dłuższą. A dlaczego je wyjmuję? Dlaczego w ogóle dostajemy trzy strzałki? Ponieważ jak możecie zobaczyć, dostajemy również, są tutaj dwa, dwie komory, w które możemy właśnie wsadzić ową strzałkę. I może nie wygląda to jakoś najlepiej. I możemy oczywiście strzelić. I spadła. Możemy oczywiście, możemy, możemy oczywiście wyjąć, strzelić drugą i trzecia. Oczywiście samą wyrzutnię ładujemy w taki, a nie inny sposób. Po prostu naciągamy i, i strzelamy. Bardzo słabo wystrzeliła. Generalnie sama wyrzutnia może i wygląda całkiem spoko i powiem wam szczerze, czy jest ona spoko. Może zanim powiem, czy jest spoko i czy warto ją kupić, powiem tak.
Sama wyrzutnia kosztowała mnie dziesięć złotych, oczywiście w Pepco, tak jak wcześniej mówiłem. Czy jest to cena adekwatna? Uważam, że jest jak najbardziej adekwatna, bo sama wyrzutnia jest naprawdę przeciętna. Może Was zdziwię, nie jest to nic specjalnego, szczególnie ze względu na zasięg. Za chwilę Wam na samym końcu pokażę, jak będę pokazywał, prezentował tą wyrzutnię, a właściwie będę już kończył jej prezentację, że jest to wyrzutnia, która jest ogólnie spoko, jeśli chodzi o swoją cenę. Jakby przykładowo takie coś miało kosztować trzy dychy, w życiu bym tyle nie dał za to. dziesięć złotych to chyba taka adekwatna cena. Zapytacie, jakie są minusy tej wyrzutni? Okazuje się, że ten mały kawałek plastiku ma w sobie trochę minusów, jak na taki mały kawałek plastiku, więc może się to wydawać dziwne. Pierwszy minus, jaki dostrzegam, to właśnie słaby zasięg, którego za chwilę Wam zaprezentuję. Być może nawet zobaczycie, o jakim, pro-, o jakim problemie mowa, bo strzałki dosłownie, żeby strzelać skutecznie, trzeba walić pod parabolą, czyli wystrzeliwujemy strzałkę, ona leci i dopiero wtedy, kiedy w ogóle nakierujemy parabolą, wtedy strzela jakieś konkretne strzały. Inaczej po prostu leci w ziemię. Drugi minus to właśnie te oto otwory. Generalnie wyjmowałem z nich strzałki, ale one strasznie, może nawet nie, że wchodzą tutaj ciężko, bo wchodzą tak całkiem spoko, ale wyjmowanie ich jest trochę cięższe, mam wrażenie, i generalnie mimo tego, że tu są takie otwory, nie polecam z nich korzystać. Nie chodzi tu nawet o samą ciężkość, bo można byłoby po prostu siłą je wyrwać, ale właśnie siłą. Strzałki te nie są przystosowane do takich rzeczy i nie warto, bo sobie po prostu zniszczycie te strzałki. Kolejny minus, jaki dostrzegam, to lufa, właściwie gwint. Jak możecie zobaczyć, może to widać, nie ma w środku żadnej igły, która by mogła wchodzić po prostu w tą dziurkę, więc do czego to doprowadza? Czasami, jeżeli leciutko mamy wystające, strzałka może nam wypaść, z czego warto pamiętać o tym, żeby wsuwać do końca. Powie-, powiecie, no ale to wsuwaj do końca. Właśnie czasami miałem nawet wrażenie, że strzałka samoistnie wylatuje. A teraz pokażę Wam, jak mniej więcej strzela ten oto jolcik. Oddamy sobie serię kilku strzałów. Nie wiem, czy widzieliście, gdzie poleciała. Warto dociągnąć do końca. Naciągamy i teraz walniemy sobie pod leciutką parabolą. Nawet bliżej poleciała. No więc widzicie, że to raczej jest mizerne. A teraz strzelimy pod kompletną parabolą. O, poleciała mniej więcej gdzieś tam. Jak możecie zobaczyć, mowa o tym problemie warta była wspomnienia. Czego jeszcze nie powiedziałem, to to, że owego jolcika nie dostajemy łącznie z nimi, dostajemy go oddzielnie, ale podczas rozpakowywania tak bardzo rozwaliłem pudełko, które zresztą i tak nie było warte pokazania, bo było one niewiele większe od samego jolta. Tak je rozwaliłem, że po prostu nie było sensu go nawet przynosić, bo to był rozłożony kawałek kartona, więc postanowiłem, że po prostu przyniosę to razem. A tak się prezentują owe wyrzutnie. Również są bezimienne, jak postać z Gothica.
I prezentują się one mniej więcej tak. Wyglądają spoko, moim zdaniem wygląd kompletnie oddaje. Mamy tutaj napis Soft Bullet Gun, Soft Bullet Gun z drugiej strony, bo wyrzutnie, nie wiem czy powiedziałem, dostajemy razem w zestawie. Jakbyście się pytali, od razu powiem, cena czterdzieści złotych. Czy jest to cena adekwatna? Powiem tak, same wyrzutnie są generalnie spoko, nie mam do nich raczej za, jakichś super dużych zastrzeżeń, jednak, no, o tym też za chwilę powiem, jednak cena trzydzieści, przepraszam, czterdzieści złotych jest leciutko zawyżona. Nie dostajemy tutaj nic ciekawego, poza tym, że wyrzutnia fajnie strzela. I to jest mocna strona w porównaniu do tamtego. To jest na pewno fajne. Przejdźmy sobie do owego wyglądu wyrzutni. Nie muszę omawiać tej, bo ta wygląda identycznie. Nie widziałem innego wariantu kolorystycznego, w przeciwieństwie do tego, gdzie to chyba było czerwone, a rączka była, jak się nie mylę, pomarańczowa. Jakoś tak. Ta wyrzutnia nie ma swoich wariantów kolorystycznych, chociażby takich nie widziałem. Oczywiście mamy uchwyt do przeładowania, który strzela, ale nie ma to jakiejś większej różnicy. Nie przejmujcie się, że wam wyrzutnia wybuchnie w rękach, to się nie stanie. Żeby załadować wyrzutnię, praktycznie prawie to samo co w Jolcie. Ładujemy do lufy od przodu. Ważne jest, żeby dociągać do końca. Wyrzutnia też czasami lubi wyrzucać strzałki. Z tą akurat nie ma tak, ale ta chyba tak ma. O, wyleciała. Wystarczy troszeczkę bardziej gwałtowny ruch, a być może kwestia czasu. Strzałka by po prostu wyleciała, więc czasami warto przed strzałem zobaczyć, czy oby na pewno jest ona dociągnięta. Ten egzemplarz jest po prostu gorszy niż ten, który mam na kolanach. Muszka całkiem spoko. W tamtej wyrzutni nie było, więc warto o tym wspomnieć. Żeby oczywiście oddać strzał, już pokazywałem wcześniej. I padaj. Fajne jest w tej wyrzutni to, że nie musimy jakoś przesadnie chować tak jakby tej wyrzutni, żeby przeładować obydwie. Możemy po prostu tutaj nadgarstkiem sobie przytrzymać. Wypadła znów. I drugim nadgarstkiem zrobić to samo. Może ona nam się, może nam się nadgarstek wyślizgnąć, ale nie ma to większego znaczenia, bo i tak, i tak wystrzelimy. Profesjonalniej to wygląda tak. Nie ma strzałek, wystrzeliłem. Mimo tego, że był to ruch bardzo taki niepłynny, udało mi się wystrzelić, a nawet skutecznie przeładować. Wygląd to jest kwestia subiektywna. Moim zdaniem to mocna strona tej wyrzutni, jak i jej zasięg. Za chwilę zobaczycie, jak strzela, ale na pewno jej minusem jest to, moim, moim zdaniem jest to wyrzutnia, która ma troszeczkę za małą rękojeść, ale to dlatego, że jestem już po prostu starym gburem, mającym metr siedemdziesiąt, jestem bardzo wielki. Tak samo jest w przypadku drugiej. Ale zdecydowanie największym minusem jest to, że drugi egzemplarz ma wylatujące strzałki z lufy. O.
Po prostu takie małe niedopracowanie. Ale w przeciwieństwie do Jolta, którego mam tutaj obok, ma igłę, przez co no, powinno teoretycznie być lepiej. Czy jest, prawda? Chyba jest. Tam strzałki wylatują w inny sposób, bo one kompletnie wylatują, a tutaj się chociaż, jeżeli trzymamy wyrzutnię w górę, się zatrzymują, więc... A teraz test celności. Wystrzelimy sobie z obydwu, żeby, żeby, bo chcę wam po prostu pokazać, która strzela trochę lepiej. O matko, właśnie mi wyleciała. Ona strzela dużo lepiej, tylko znów mi wyleciała strzałka i nie widziałem. O, widzieliście? Mniej więcej doleciała do tych oto, do tego tutaj, do tej gałęzi. Generalnie obydwie wyrzutnie strzelają podobnie, bo sprawdzałem w domu. Nie wiem, jaki jest dokładny zasięg, ale obstawiam, że skutecznie do dwunastu metrów powinien strzelić. Nie trafiłem ani razu. Telefon. Odpowiadając na tytuł z filmu, czy warto kupić wyrzutnię z Pepco? Powiem tak. I tak, i nie. Jeżeli jesteście tak jak ja pasjonatami nerfów, no nerfów, w ogóle wyrzutni jakichkolwiek i obchodzi was jakakolwiek pukawa, którą po prostu chcielibyście mieć w pokoju, to tak, to jest to na pewno coś, co powinniście mieć, chociażby zobaczyć, bo nie jest to ani Blazestorm, czyli podróba, ani oryginał, ani X-Shot, ani Busby, którego zresztą nie mam ani jednego. Tylko jest to jeszcze coś innego, jest to po prostu pukawa, prawie że odpustowa, więc wydaje mi się, że fajnie. Ale czy do praktycznej gry? Szczególnie ten oto Jolt? Nie, jeszcze raz nie. Jest to broń tylko i wyłącznie na krótko, a same strzałki lecą bardzo powoli. Brakuje, żeby jeszcze podczas lotu się podkręcały, jak, żeby pokazać, jak bardzo wolno lecą. Więc powiem tak, jeśli chodzi o kolekcjonowanie, spoko, kupcie. Nawet mimo tego, że cena jest całkiem atrakcyjna. Ale jeśli chodzi o praktykę, to raczej bym sobie kupił coś lepszego. Nawet wydałbym więcej, żeby mieć po prostu lepsze. Jednak biorę pod uwagę też fakt, że gdyby to były oryginały, to prawdopodobnie bym dał za to stówę. Za tego bym dał z dwadzieścia, jeżeli oczywiście by był trochę lepszy. I załóżmy, że to jest coś yy, pokroju na przykład Snapfire'a, bo który w sumie jest bardzo podobny do tego. To nie wiem, ile kosztuje obecnie Snapfire, nawet nie wiem, czy w ogóle Hasbro jeszcze tworzy takie nerfy, ale obstawiam, że gdzieś z czterdzieści złotych mógłby kosztować, albo trzy dychy, więc no pod stówę by wychodziło, a dokładniej dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt złotych, więc no tak dosyć. Z mojej strony byłoby to wszystko. Mam nadzieję, że kolejna prezentacja bardzo Wam przypadła do gustu. Troszeczkę inna, bo nie były to nerfy ani X-Shot, tak jak było na ostatnim filmie, a coś kompletnie innego. Mam nadzieję, że się Wam odcinek podobał. Oczywiście w przyszłości film z bazy, bo nawet przede mną mamy tutaj nowości. Być może je nawet widać, bo gdzieś tam są widoczne, ale to nawet nie wiem. Chyba nie są. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dziękuję Was za oglądanie. Jeśli film się spodobał, zostaw łapę, subuj. Pozdro i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, pa pa. Kurde, nie trafiłem. Nie trafiłem w kamerę, dobra, idę do domu.